Jakim cudem taki skin serio wszedł do gry i jest dodany? Co wy mówicie? I ten nowy update jest najlepszy! Siema, siema, Torii i mordeczki, ja w to nie dowierzam. Jak widzicie, mamy nową ikonkę Brawl Stars. To oznacza tylko jedno: nowy update. I dzisiaj ten cały nowy update wam pokażę. Totalnie kozackie skiny. Oprócz tego wiele mocnych zmian. Oczywiście w naszym Brawlu dopiero co mieliśmy walentynki, więc nie chodzi tutaj o naszą grę, bo my na update musimy poczekać jeszcze dwa tygodnie. Nowy update wleciał w chińskim Brawl Stars, do którego, jak wiecie, mam dostęp i już sobie na niego wbijamy, bo to, co jest tutaj wprowadzone, to naprawdę jakiś hit, widzowie. Jak wy to zobaczycie, no po pierwsze mamy już nowe tło w lobby, ale to nic takiego, no wygląda ono bardzo ładnie i jest związane z chińskim Nowym Rokiem. Wiecie, mimo że to święto jest też obchodzone w naszym Brawlu, to jednak u nich w Chinach to święto jest obchodzone dwa razy mocniej, no bo to jest typowo ich święto, więc to, jakie rzeczy tam wprowadzono do gry, to jest coś mocnego. Jak wbijecie dwa tysiące łapeczek w górę pod tym filmikiem, to postaram się zrobić co mogę, żeby nagrać dla was jakiś poradnik, gdzie pomogę wam pobrać tego chińskiego Brawla, bo wiem, że wiele osób z was chciałoby mieć tą giereczkę, więc spróbuję. Ale dobra, moi drodzy, od czego sobie zaczniemy? Patrzcie na tą ikonkę z prezentami, ona mieni się na kolor ultra legendarny, ja nie wiem, co tam się kryje, zaraz ją sobie otworzymy. Od czego tutaj zacząć? Może od sklepu, uwaga! Otworzyłem sklep i na razie z tego, co widzę, to mamy tutaj między innymi tego skinka do Miko, co już było ostatnio, jest skinek do Pearl, ale to nas nie ciekawi, to nie jest nic nowego. Nas interesują bardziej nowe rzeczy, których na razie tutaj w sklepie nie mamy. Zobaczmy na tryby, czy coś nowego się tutaj pojawiło? Też w sumie nie. Żadnego specjalnego, limitowanego trybu z tej okazji w grze nie ma. Ale misje, teraz czas na misję, uwaga, odpalamy jakąś mega misję. No i co? Tutaj też chyba takie nagrody zwykłe, dobra, mają niby tutaj prezenty, mają mechboxa, piętnaście gemów nawet, ale tak poza tym to nic specjalnego. A więc dobra, najwyższa pora kliknąć w ten prezent i zobaczyć, co tam się kryje, lecz zanim to zrobię, dzisiaj odpalę wam live'ika, na którym będziemy dobijali milion subów na moim drugim kanale, więc dajcie znać w komentarzu, czy na niego wpadniecie. Myślę, że zaczniemy już jakoś za parę godzinek, tak koło dwunastej, trzynastej, może czternastej, bo już mega mało brakuje, więc jak możecie, subskrybujcie moje kanały, będę wam bardzo wdzięczny, jak tego subika zostawicie. A ja już nie zamulam, na początek tylko odbierzmy sobie też nowy karnecik, bo tutaj również rozpoczął się ten walentynkowy sezon, z tym, że oni nic walentynkowego póki co w tej grze nie mają, nie? <laughs> Tutaj na razie jedyne co dodają to rzeczy związane z chińskim Nowym Rokiem, ale jeśli chodzi o walentynki, to u nich jest tutaj po prostu pusto. Dobra, ja sobie wezmę monetki, bo mi się bardzo przydadzą, lecz to już ten moment, żeby kliknąć w specjalną zakładkę prezentów. Widzowie, co tu będziemy mieli? Po pierwsze, wyskakuje nam ten specjalny evencik z Miko, o którym już wam mówiłem jakiś czas temu. No i jak widzicie, moi drodzy, znowu mogę wybrać kolejny domek i jak wylosuję dobry domek, to w jego środku będzie krył się ten skin do Miko. Weźmy sobie jakiś taki, co mało go widać w ogóle, może nie wiem, na przykład ten. Może tutaj akurat on się skryje, uwaga.
Aha, <laughs> znowu nie trafiłem. Kurde, zmarnowałem moją kolejną szansę. Lecz oprócz tego mamy tutaj jakiś update, jeśli chodzi o te skinki specjalne. Jakąś nową zakładkę związaną z esportami z dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, gdzie do zdobycia za darmo są gemy, a także jakieś limitowane piny, które są tutaj zakryte, jeszcze nam ich nie pokazują. Zmieniono zdjęcia wszystkich ikonek skinów, patrzcie. No, mają one troszkę inny design już teraz niż w naszym Brawlu. Jeszcze ostatnio tego nie było. Ta tak pięknie się mieni, że to jest jakiś hit. Nie no, te skinki wiecie dobrze, że naprawdę oddają, ale jak zaraz zobaczycie te nowe skiny, które tutaj wchodzą, będziecie w szoku. W ogóle patrzcie, jaką śmieszną ikonkę ma ta zakładka z hiperskinami. Swoją drogą oglądajcie do końca, bo najprawdopodobniej wiem już, jaki kod twórcy można tutaj wpisać w chińskim Brawlu, żeby móc odblokować te nagrody, między innymi trzydzieści gemów. Ale dobra, przechodzimy sobie teraz do skinków. Więc wbijamy na Twittera Seven Lionsa. Wiecie, że to jest specjalista, jeśli chodzi o chińskiego Brawla i on pokazał tutaj wszystkie nadchodzące zmiany. Na początek wrzucono taką grafikę, e, gdzie mamy pokazanych wielu różnych zadymiarzy, między innymi Miko, Spike'a, tutaj jest też Frank, ale oni mają zakryte twarze. I uwaga, uwaga, oficjalnie mamy tu wszystkie potwierdzone skiny, które wbijają do chińskiego Brawla i będą wchodzić teraz na dniach w tym update'cie do gry. To nie są żarty. Ten skin do Doge'a serio istnieje i serio tak wygląda. Jest w takiej dziwnej wersji i w takiej wersji będziemy nim grać. To jest chyba trochę skinek w stylu tego do Lu, niegrzeczny Lu, on też jest taki mega śmieszny. To tak samo dziwny i śmieszny skinek to jest ten do Doge'a, on będzie rzadkości mitycznej u nich i będzie normalnie można go kupić i nim grać. Ale to nie wszystko, mają tam też skina do Fanga w takiej wersji, zobaczcie. I to już będzie najlepsza rzadkość tych skinów, patrzcie, jak kozacko wygląda. On będzie miał kilka wersji, tutaj druga. No a tutaj, czekajcie, kto to jest? To jest Szelka? Co jest? Shelly tak wygląda i nie poznałem jej na początku. I ta Shelly też ma drugą wersję, właśnie wyglądającą tak. Zaraz wam pokażę, jak one wyglądają w samej grze, bo to już w ogóle rozwala system. Lecz mamy jeszcze trzy nowe skiny do Surge'a. Ten to jest jakiś kozak. Co to jest? Jakiś czerwony demon. Patrzcie, jak on się prezentuje. Jak zobaczycie go w grze, będziecie w szoku, nie? Ja zazdroszczę chińskiemu Brawlu. Ej, napiszcie mi w komentarzu, to postaram się przypiąć wam serducho, którego z tych nowych skinów, co wszedł do chińskiego Brawla, chcielibyście najbardziej w naszej grze. A ja tutaj, mordeczki, pokazuję wam kolejnego. Co to jest za skin do Surge'a potężny. I jeszcze jeden na końcu, wow. No po prostu wow, widzowie, co ja tutaj dużo mogę mówić. Każdy z tych nowych skinów w Chinach ma nawet swoją krótką historię i jest ona napisana w klasycznym chińskim języku, więc trochę trudno ją przetłumaczyć, ale chodzi tutaj o kultywację sztuki walki i tym podobne, nie? E, więc mega spoko to zrobili tutaj i przygotowali. Jak się odblokuje tego skina, od razu ma się jego krótki opis i taką specjalną karteczkę. No i czas pokazać wam te skinki w grze. Na początek wjeżdża Surge w tej całej czerwonej wersji. Mordeczki, ten nowy skin jest porąbany. Tu jego kolejna wersja. No i zobaczcie, jak on wygląda w grze. Co to jest za mocarny skin? O mój Boże. Ej, zazdroszczę im naprawdę. Czemu my takiego skina nie mamy? Jak on w ogóle wygląda, jak się nim chodzi, jakie on ma animacje porąbane. Wow! No mocne to jest, widzowie, no nie mówcie, że nie. Tutaj chińscy twórcy Brawl Stars naprawdę zaszaleli. Co to jest? Mamy tutaj animację jego przegranej, sami spójrzcie.
No, myślę, że ten skinek oddaje. Ocencie go w komentarzu w skali od jeden do dziesięciu. Co to było za użycie ulta? Widzieliście, jaką on ma animację przy użyciu ulta? Pff, to jest przesada, to jest przesada. Ten skin jest za mocny, widzowie. A to dopiero początek, spokojnie, zaraz wam pokażę kolejne skiny, które też mega rozwalają system. Tu jego kolejna animacja, tym razem chyba porażki. Jak przegra, to tak się wkurza ten skin. E, no robi to robotę. I tu jeszcze mamy jego specjalną kartę bitewną. Nie no, on ma jeszcze emotki i kartę bitewną specjalną dostosowaną pod siebie. Co to jest za dowalony skin w ogóle? On ma dosłownie wszystko. Czy można by chcieć coś więcej, widzowie, odnośnie skina? Nie będę wam tych wszystkich emotek pokazywał, bo trochę ich jest, nie chcę was zanudzić. Przejdźmy po prostu do tych ciekawszych rzeczy. Mają też swoje specjalne ikonki gracza, jak widzicie, tak one się prezentują. Ale widzowie, teraz czas na Fanga. Co to jest za skin? Zobaczcie, już w samym lobby naprawdę robi on robotę. To jeszcze jego druga wersja, która prezentuje się tak, a my już przenosimy się do samej gierki, żeby zobaczyć, jak ten skin będzie wyglądał. Ej, ten nowy skin jest totalnym kozakiem. Widzowie, ten update w ogóle jest za mocny. Co to jest za ult? Nowy update naprawdę oddaje. Co ja mogę wam powiedzieć? Totalny kozak. Jakie on ma ataki piękne, nie? Naprawdę, zobaczmy w innej wersji, bo to jest ta druga wersja tutaj jego. O kurczę, czyli to jest gadżet. Tu gadżet nawet ma specjalną animację w tym skinie. <laughs> Jak rozrzuca ten popcorn. Okej, widzimy tutaj specjalną animację po przegranej. Bardzo fajnie zrobiona swoją drogą, podoba mi się. E, tutaj widzimy piny, których nie będę wam wszystkich pokazywał, ale tak wstępnie sobie zobaczcie mniej więcej, jak one wyglądają. I nie zapominajmy o specjalnych ikonkach gracza. Taka ikonka serio wchodzi do gry. Ja wiem, że ona wygląda, jakby była narysowana kredką, czy jakimś, nie wiem, pisakiem, ale serio, ona tak też będzie wyglądać w samej grze i można ją sobie normalnie ustawić w profilu. Lecz to jeszcze nie koniec, mamy te nowe skinki do Shelly. One są bardzo podobne do tych do Fanga, co przed chwilą wam pokazywałem, no tylko po prostu jest to Shelka, więc te ataki są trochę inne. No, jeśli chodzi o samo strzelanie, ale jeśli chodzi o sam wygląd, to wyglądają tak samo i naprawdę też oddają. Bardzo mi się te skiny podobają, już się nie mogę doczekać, jak będę mógł je odblokować w tym chińskim Brawlu, bo serio robią oni mega dobrą robotę, jeśli chodzi o skiny tam. Jestem ciekawy, jak tutaj będzie wyglądała ikonka gracza od tej Shelki, którą już zaraz zobaczymy. Też jest w takim pastelowym stylu, jakby była dosłownie narysowana przed chwilą. A na końcu coś najlepszego, jeśli chodzi o te nowe skiny. Patrzcie tego Doge'a, jak on wygląda, widzowie! Nie wierzę w to. Jakim cudem taki skin serio wszedł do gry i jest dodany? Co wy mówicie? I ten nowy update jest najlepszy! Jak on wygląda? Ja nie mam pytań, widzowie. On się w ogóle nie rusza, cały czas tak stoi tyłem i patrzy sobie. Co to jest za porąbany skin do Doge'a? Zobaczcie jego ulcika, jak ktoś go rozwali, to nagle sobie tak wraca. What? Co to jest za animacja? <laughs> To jest najbardziej szalony skin, jakiego widziałem, nie? On mógłby równie konkurować z tym skinem do Lou. Totalny, totalny kozak. Ej, zaraz zobaczymy jego kosmetyki, jak one się prezentują, bo tam myślę, że twórcy też mogli zrobić naprawdę mocne show. No tutaj jeszcze jakieś pokazy jego gameplayu z ultem, o, ale ma piękne ataki.
Yy, chciałbym bardzo mieć tego skina, on jest mitycznej rzadkości, więc myślę, że może mi się jakoś go uda zdobyć. To jeszcze jedna animacja, ale chyba niestety nie mamy jego emotek i ikonek gracza pokazanych, szkoda. Przy okazji ma wejść tam jeszcze do chińskiego Brawl Stars specjalne wydarzenie, gdzie nawet nie wiem, czy tego skinka nie będzie można dostać za darmo. O co tutaj chodzi? Ej, ten skin chyba będzie serio darmowy w chińskim Brawlu, no co wy mówicie? Najbardziej chory i dziwny skinek, który będzie za free. Wow! I nowy specjalny tryb, który nazywa się Grab the Peaches, czyli e, po prostu złap brzoskwinie. Jak widzicie, tutaj jest taka brzoskwinia z boku, a to jest dla mnie bardzo ciekawa sprawa, bo u nas też wyciekła jedna specjalna emotka związana z brzoskwinią na chiński Nowy Rok, który ma wejść, więc może do nas też ten tryb dojdzie. Powiem wam, że twórcy w chińskim Brawlu naprawdę gotują i teraz sprawdźmy sobie ważną rzecz. No tutaj jest trzydzieści gemów, które chyba dostaje się za darmo wtedy, gdy wpisze się jakiś kod twórcy. No i pisaliście mi ostatnio, że znacie kilka kodów twórcy, które działają w Chinach i sprawdźmy, czy one serio działają. Pierwszy z kodów to Billy Billy, tak mi podawaliście. Mam nadzieję, że on zadziała, no nie działa, halo. To jeszcze mamy drugi kodzik, do U in. Takie coś też mi podawaliście i to też nie działa, no Koxiaro mi to podawał i ani jeden z tych kodów mi nie zadziałał. A propos tego nowego eventu i update'u w chińskim Brawl Stars, mamy jeszcze specjalny ekran wczytywania, który wygląda właśnie tak, jak go oceniacie. Moim zdaniem ma super kolorki i tak od razu rzuca się w oko. Lecz to nie wszystko, bo tutaj jeszcze Olin pokazał wszystkie nowe tła z tego update'u. Jedno już znamy, bo ono jest teraz aktualnie, ale mamy jeszcze takie specjalne tło. Czajcie, że takie tło będzie w lobby u nich. Oni graficznie i wyglądowo mają dużo lepiej to wszystko od nas zrobione, jeśli chodzi o skiny i samą grę. E, zobaczcie, kolejne piękne tło z taką bramą e, w japońskim czy tam chińskim stylu i mamy jeszcze coś takiego z kwiatem kwitnącej wiśni. E, tutaj takie gałązki z tym związane, no mocne to jest. A ja, widzowie, tak się złożyło, że mogę jeszcze raz wylosować jakiś domek od Miko. Może tym razem mi się uda, dostałem dodatkową szansę, więc dajmy ten na samej górze tutaj, na końcu. E, czy on będzie szczęśliwy? Proszę, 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 daj mi coś dobrego. No nie, nie potrafię go trafić, czemu mam takiego pecha? Tak się składa, że mam aktualnie ponad jedenaście tysięcy błyskotek, więc pomyślałem, że w tym odcinku wydamy sobie jeszcze te blinksy i coś nowego kupimy. No wiadomo, niestety tych skinów najlepszej rzadkości nie da się kupować za błyskotki, w ogóle się ich nie da kupować, da się je tylko i wyłącznie zdobyć. Zresztą no to samo tyczy się tych hiperskinów, chociaż dobra, je akurat można kupić za gemy, no ale nie stać mnie. Ale za to jak znajdziemy sobie już skinki w tej rzadkości fioletowej, to już mogę zaszaleć i takie dwa skiny sobie zakupić. No to jest bardzo ciężka decyzja, ale jak miałbym wybierać, to biorę na pewno tego skinka tutaj, barana do Daryla, e, czy tam owce, <laughs> on jest mega spoko. Skin, którego jeszcze tutaj chciałbym przygarnąć na moje konto, no i tego akurat nie mogę. Jego się kupić nie dało, lecz za to ten skinek do Bustera już na spokojnie może na moje konto wjechać i jego sobie bierzemy, bo też go uwielbiam. Zagramy sobie teraz na koniec szybko jedną gierkę, żeby coś jeszcze wam pokazać. Mogę nałożyć mu jakieś specjalne przebranie temu mojemu skinkowi, nie? Na plecy nałożę mu, a na przykład takie tutaj, a na głowę maskę misia. I uwaga, patrzcie, jak on teraz wygląda, no co wy mówicie? Ej, to chyba lepiej będzie widać na zwykłym Leonie, <laughs> zobaczcie, co to jest. No i normalnie z tymi dodatkami mogę sobie grać, patrzcie, odpalam giereczkę, ale piękny jest ten ekran w ogóle tutaj wczytywania gry, jak to wygląda kozacko. No i uwaga, moi drodzy, obczajmy, jak ten skinek będzie wyglądał w grze z taką lekką przeróbką, z tymi dodatkami.
E, No, rzeczywiście tą maskę ma, jak tutaj <laughs> widzicie, a z tyłu na plecach ma takie dodatkowe skrzydła, więc w sumie fajnie, to jest takie ulepszenie do niego. E, No i spróbujmy od razu podjechać tego Leona tutaj, to powinien być mój kill, dobra. To jest chyba jakiś bot. O Jezu, tam już ktoś się na mnie czai, Spike! Odejdź ode mnie, gościu! Dobra, Spajczek też tutaj musi być zaraz podjechany. Sorry, Spajku, wiesz, że cię uwielbiam, ale no musiałem zrobić killa. W ogóle fioletowa strefa, to też jest mocne, to już wam pokazywałem wcześniej. E, No chińskie Brawl Stars ma wiele takich innych rzeczy od nas, ale też bardzo fajnie się w nie gra. No choćby to, że tutaj mamy mikrofony i normalne, normalnie mogę mówić, jak go włączę sobie do moich przeciwników. Ale nie będę tego robił, bo i tak mnie nie zrozumieją. Dobra, podjeżdżamy Penny na blisko teraz, szybciuteńko. O, dawaj, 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 dobra. I trzeci kill, ładna gierka mi na razie siada. Tu jest szelka, z którą już pewnie będzie trochę ciężej, ale ja naprawdę mam dużo power cubesów, więc powinienem sobie poradzić. Let's go! Jaka forma! Teraz robię taką akcję i atakuję tą koletkę na blisko. Kolejny killek, ja tu wszystkich porozwalam samemu, nie? Tylko na Kenjiego też muszę uważać, bo Kenji jest mocny. Okej, on tutaj się zajmuje moim cieniem, a w tym czasie ja spróbuję uciec, bo mam coraz mniej H P. Zostało dwóch ostatnich rywali. Ja używam teraz sobie hiperkę, podjeżdżam ich szybciuteńko i to muszą być moje kille, to muszą być moje kille. Najpierw ty. Jezu święty, no ten Kenji mnie wkurza, dobra, już go nie ma. Jeszcze teraz tylko tego typka poróbmy. No, ale mam mało H P, ja to muszę wygrać, nie ty, gościu. Dobra. Ale giera! Plus dziesięć puchareczków wjeżdża. No i tak to można grać. Mamy od razu anielskiego Stardropa. Trafmy tu coś dobrego. No niestety nie tym razem. Dajcie znać, co uważacie o nowym update'cie w chińskim Brawl Stars, a w tym odcinku to już na tyle. Widzimy się w kolejnych. Piona!